Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a w tym roku naprawdę bardzo dużo dzieje się w całej stajni Yeezy od Adidasa. Wychodzi naprawdę multum modeli, które ostatnio bazują raczej na kolorach niebieskich albo zaczynają coraz to bardziej kombinować z kolorystykami, ale pomiędzy tymi wychodzą także te, które tak naprawdę kochamy, czyli Earth Tones, a takie mamy dokładnie tutaj w przypadku pięćsetek Taupe Light. Ostatnio mega dużo się dzieje wokół Kanyego Westa i całej, wiecie, serii Yeezy od niego, ponieważ już pomijając fakt z rozwodu z Kardashian i oczywiście tutaj całej nagonki teraz aktualnie na romans z Iriną Shayk, która mam wrażenie, że spotyka się z praktycznie każdym mężczyzną, który jest gdzieś tam wyżej postawiony i jest mega znanym, ponieważ już mogliśmy ją zobaczyć z Cristiano Ronaldo, z Bradleyem Cooperem, a teraz jeszcze z Kanye Westem. Także no naprawdę wybiera sobie dziewczyna, no takie rodzynki bym powiedział. Ale także możemy zobaczyć współpracę Yeezy z Gap, gdzie dostaliśmy te takie puchowe niebieskie kurtki, które wyglądają trochę jak napompowane worki na śmieci. Dodatkowo maskę, którą założył, uwaga, Travis Scott w ogóle na swoim Instagramie, co też jest dosyć ciekawe i raczej to bez przyczyny jakiejś tam się nie dzieje, co jest dosyć dziwne, ponieważ Travis ma podpisany, wiadomo, kontrakt z Nike, z Jordan Brand, a Kanye West jest w Adidasie i raczej takie współprace nigdy nie mają miejsca, ale jestem bardzo ciekawy, ponieważ no, jako tako pomiędzy tymi brandami także może się coś dziać i bardzo możliwe, że coś się będzie działo. Dodatkowo wychodzi naprawdę multum fajnych kolorystyk, fajnych modeli od Yeezy, które są nowe, wcześniej nie było ich, teraz są na przykład odnawiane w innych właśnie C V, ale między tym dostajemy, tak jak mówiłem, fajne smaczki, które były już kiedyś, czyli typowe odcienie Earth Tones, od których wszystko się zaczęło, jeżeli chodzi o Yeezy, jeżeli chodzi o Yeezy i tak naprawdę od tego momentu je pokochaliśmy, kiedy zobaczyliśmy właśnie te kolorystyki i to całe napędziło tą machinę, która aktualnie działa. A jeszcze przed zobaczeniem detali bucika proszę Was o dodanie subskrypcji na kanale, oczywiście o zalajkowanie tego filmika, jeżeli Wam się podoba. Mega się cieszę, że tak ostatnio to idzie do przodu i bardzo się cieszę, że coraz to więcej z Was ogląda te filmiki, także mam nadzieję, że także daliście subskrypcję na kanale i napiszecie mi w komentarzu, czy podoba Wam się ten bucik, ponieważ według mnie jest to jedna z najfajniejszych kolorystyk pięćset. pięćsetek mieliśmy już naprawdę bardzo dużo czarnych, beżowych właśnie wersji, trochę wyblakłego, wyblakłej bieli, białych. Naprawdę jest tego dosyć dużo i już powoli mam wrażenie, że gubię się w tych wszystkich kolorystykach od Yeezy. Już ostatnio dziewczyna się ze mnie śmiała, że tak naprawdę jak nie ogarniasz, jaki to jest kolor trzysta pięćdziesiąt, ja mówię, no nie ogarniam już, bo po prostu ich było tak dużo, że, że po prostu tego nie łapię. Dodatkowo pięćsetek teraz wchodzi coraz to także więcej i mam nadzieję, że nie zacznie się dziać <laughs> właśnie dokładnie to samo z pięćsetkami, co z trzysta pięćdziesiątkami, ale tutaj mamy to kolorystykę totalnie beżową, taką czekoladkę można powiedzieć. Wygląda trochę jak mleczna czekolada, pasuje według mnie do wszystkiego i jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnym bucikiem, który możecie użyć właśnie gdzieś tak na wiosnę, gdzieś tam przeplatane wiosnę, lato i oczywiście gdzieś tam pod jesień, która jest jakaś tam trochę cieplejsza, bez deszczu, ponieważ ten bucik jest naprawdę całkiem przyje-, przewiewny i jeżeli chodzi o wygodę, no to tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Wykończenie samego tego modelu jest dosyć niezłe, ponieważ już znam inne pięćsetki, miałem w rękach już, no, wydaje mi się, że wszystkie, które były i szczerze mówiąc, za każdym razem jest tutaj jakiś problem, jeżeli chodzi o wycięcie tych materiałów, ponieważ tych materiałów tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jak widzicie, no paneli tego bucika jest bardzo dużo. Wydaje mi się, że nakręcę w ogóle odcinek taki osobny, czy warto kupić Yeezy pięćsetki, ponieważ no te natężenie tych wszystkich materiałów powoduje to, że jest tu większy, wiecie, margines błędu, gdzieś jest więcej kleju, więcej wystaje jakichś nitek, ponieważ tyle elementów, które tutaj są do połączenia, no to same to w sobie powodują, ale jako tako, jeżeli chodzi o sam ten model Taupe Light, no to tutaj muszę przyznać, że jest naprawdę nieźle i jako tako, jak przejrzymy sobie tego bucika gdzieś tam z bliska, no to nie ma jakichś tam większych problemów, jeżeli chodzi o jakość. Jakbym miał porównać tą kolorystykę na przykład do innych, które wychodziły wcześniej, czyli do Blushów, do Utility Black i na przykład do Bone White, to muszę przyznać, że usadowiłbym gdzieś tak w top dwa tą kolorystykę. Według mnie najfajniejsze są Bone White, tutaj teraz Taupe Light także są bardzo fajne. I muszę przyznać, że te dwie kolorystyki akurat będziecie mogli ubrać do wszystkiego. Jest to naprawdę bardzo spoko bucik, ponieważ możecie tak naprawdę ubrać je wszędzie i do wszystkiego. Możecie je ubrać do joggersów, nawet do szerszych spodni też to wygląda całkiem nieźle i nie będzie Wam się noga jakoś tam strasznie męczyła w nich, ponieważ podeszwa tutaj jest naprawdę bardzo przyjemna, ponieważ nie jest na buście i po na przykład, wiecie, chodzeniu pięciu godzin w nich na pewno nie będą Was aż tak bolały nogi, przynajmniej w moim przypadku, tak jak o tym zawsze mówię. I muszę przyznać, że jeżeli chodzi o ten kolor, no to tutaj według mnie wyląduje gdzieś tam w mojej topce. Jeżeli chodzi o pieniądze, no to tutaj akurat wychodziły, tak jak zawsze, za osiemset pięćdziesiąt złotych i aktualnie kosztują koło tysiąca. I jeżeli chodzi o pięćsetki, to praktycznie zawsze tak jest. Naprawdę, jeżeli chodzi o pięćsetki, zawsze mniej więcej plasuje się ta cena w okolicach tysiąca po dropie. Potem ta cena zawsze także wzrasta, ponieważ możemy to zobaczyć w Bone White, że teraz aktualnie te kolorystyki kosztują naprawdę bardzo, bardzo dużo i szczególnie w tych niższych rozmiarach. I dokładnie tutaj tak samo będzie. Jeżeli chodzi o niższe rozmiary, jeżeli ktoś z Was ma rozmiar gdzieś tam od trzydzieści do cztery, trzydzieści sześć do czterdzieści, no to starałbym się kupować je już teraz, ponieważ potem będą sobie rosły, rosły i rosły i możecie się zdziwić za pół roku na przykład, że będą kosztowały gdzieś tam w okolicach tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych. A lepiej wydać tysiąc złotych, przebiedować trochę i nie kupować potem ich za sześćset złotych więcej, jak się ma trochę więcej kasy. Przynajmniej takie moje zdanie.
Także ogółem jakbym miał zaliczać ten model, to naprawdę daje go na mega plus. Jeżeli chodzi o modele, które ostatnio wychodziły, no to na pewno jest to dużo lepsza kolorystyka niż na przykład Enflame, która była właśnie z tej linii, można powiedzieć, z tego rodzaju butów od Yeezy aktualnie, które kombinują z kolorystykami i coraz to bardziej starają się wymyślać coś nowego. Ale jeżeli chodzi o pięćsetki, to tutaj ciężko według mnie zrobić coś pomieszanego kolorystycznie, żeby wyglądało to fajnie, ponieważ cała bryła tego buta nie za bardzo na to pozwala i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o pięćsetki, to jeżeli miałbym wybierać jakieś modele, to poleciłbym Wam te, bo na przykład na pewno będą się mniej brudziły niż takie Bone White'y, ponieważ Bone White'y od razu mi się samemu zbrudziły i już był dramat je doczyścić. Nawet wydaje się, gdzie chciałem je tam gdzieś sprzedać, no i już gdzieś je tam zatarłem i już był problem, ponieważ naprawdę czyszczenie tego zamszu nie jest czymś łatwym. Także dajcie mi znać, czy Wam podobają się tak samo jak mi te butki, czy uważacie także, że są gdzieś tam w topce pięćsetek i czy nie są czasami jednym z fajniejszych bucików, które ostatnio wychodzą od Kanyego Westa, ponieważ jest ich naprawdę bardzo dużo i trzeba przyznać, że naprawdę bardzo dużo Yeezy, które ostatnio wychodzą, są bardzo fajne. Także do zobaczenia w następnych filmikach. Gdzieś na kanale zaraz pojawi się odcinek o tym, czy warto kupić Nike Air Huarache, ponieważ zbliża się lato, a fajnie by było, jakbym przedstawił Wam kilka takich butków z bliska, żebyście zobaczyli, czy warto faktycznie je kupować. Mam cały filmik o tym, jakie buty na lato kupować, ale zawsze fajnie je zobaczyć już tak z bliska, dowiedzieć się konkretów na temat danego jednego bucika i zobaczyć, czy faktycznie Wam podchodzi. Także dzięki Wam wielkie, cześć!